Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w inzoi i kochani, jak mnie dawno tutaj nie było, naprawdę dawno, ponoć była jakaś aktualizacja, czy kilka aktualizacji, jestem bardzo ich ciekawa, ale przejdźmy sobie do naszej e, giereczki. I teraz tak, ja sobie tutaj posprzątam. <laughs> e, ja sobie tutaj posprzątam te autosave'y, okej. No i dobra, no i lecimy, zobaczmy, do któregoś zapisu sobie wejdźmy. I jak tutaj to wygląda. Ostatnim razem, kiedy grałam, ja też długo przez... Ja długo nie grałam w tą grę, ponieważ no dość mocno mi się zacinała. Pomimo, że jest super komputer i wszystko, to jednak no średniawa. Średniawa, moi drodzy. Także no nic. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się zacinać już nie będzie i że będzie naprawdę wszystko w porządku. Także kochani, witam was w inzoi. Trzymajcie mocno kciuki, żeby się nie zacinało tak jak wtedy, bo wtedy to takie, ale nie no, na razie okej, dobrze działa. Dobra, dobra, dobra. Jaką wy macie historię, moi drodzy państwo? Mieszkacie razem? To wiem, ostatnio właśnie wynajęliśmy chyba to mieszkanko. To też pamiętam, kojarzę, kojarzę. Także no zobaczymy, jak to będzie działać. Oczywiście ja też muszę się przyzwyczaić do tego sterowania, bo jednak ono jest inne niż Simsów, a wiecie, no jak się chwilę tutaj nie grało, no to jednak e, jest ciekawe. Przejdźmy sobie tutaj do miasta. E, Miasto się czyżby zmieniło? Czy mi się tylko wydaje? Mm, Mapa miasta jest całkiem interesująca, albo pora roku się zmieniła, no coś jest innego. Jest słonecznie, poziom pierwszy, opady deszczu, opady śniegu, pochmurnie. Nie no, jest słonecznie, jest fajnie, jest y, miło i przyjemnie. Mamy tutaj te billboardy, mamy drzewa, możemy sobie oczywiście te drzewa sobie też zmieniać, ale na razie może zostawimy je takie. Ewentualnie. Yy, białe. Yy, Okej, dobra. Yy, pień byśmy dali taki może ciemniejszy, czy też biały. Takie białe drzewa. Ej, to by mogło naprawdę ciekawie wyglądać. Trawa, zobaczmy sobie trawę właśnie, jak tutaj to wygląda. E, mamy takie oto kwiatuszki. Jej też byśmy mogli oczywiście sobie pozmieniać może na takie. I wszystko właśnie byśmy polecili w biel. Ja nie wiem, jak to będzie docelowo wyglądać. E, liście, no to zielone, no zielone wypadało. E, tylko jakieś takie, na przykład jaskrawe. Żeby było to e, tak magicznie trochę, nie? Ja nie robię tutaj magicznej serii, absolutnie. Ale chciałam, żeby tak to ciekawie wyglądało, aczkolwiek no zobaczymy, zobaczymy, czy to będzie ciekawe, czy nie będzie ciekawe. A ja tutaj mamy oczywiście te kotki, ale byśmy może zmienili na takie coś. Czemu się nic nie zmienia? E, nic się... O, może tak, może w ten sposób?
Yy, zaczekajcie. Dobra. A dobra, no niech będzie tak. Będzie ciekawie. Zwierzątka. No zwierzątka mamy tutaj dosyć yy, mało zwierzątek, więc możemy sobie dać yy, więcej. Możemy sobie dać wiewióreczki, yy, tak troszeczkę mniej. Yy, I wydaje mi się, że tyle, jeśli chodzi o takie zwierzątka. Mamy shop, no możemy też shopa tutaj wsadzić. Aha, nie możemy, bo możemy tylko trzy. Okej, efekty specjalne. Chodźmy tutaj do efektów specjalnych. Mm, tutaj mamy brak, ale dajmy sobie tak... Yy, o Jezu, ale pięknie. Dajmy tak średnio. Jest naprawdę wspaniale. Podoba mi się. Edytuj środowisko. Środowisko chcę mieć czyste, no bo wiecie, tutaj możemy takie zombiaki sobie zrobić. Jeżeli by była, była opcja właśnie stworzenia takich zombie, no to byłoby kozak, ale my sobie weźmiemy takie czyste otoczenie. Chcę, żeby to mimo wszystko jednak ładnie wyglądało. Zarządzaj Zoi. No i jesteśmy tutaj w naszych Zojkach. No i wracamy, wracamy, zobaczmy, jak to nasze miasteczko się prezentuje. No jest jesień? Jesień jest, okej, no dobra, wszystko jasne, wszystko jasne, dlaczego to tak wygląda, nie inaczej. Ty jesteś głodny, sobie zjadłeś, ty już nie jesteś głodna, pojadłaś sobie, jesteśmy najlepszymi kumplami, do zobaczenia, dobra. Mamy trzydzieści osiem tysięcy zojków. Jak wyglądają wasze relacje? Wy ani miłości, ani nic, także myślę, że tutaj tak na tym zostaniemy. Czy możemy zawołać naszą sympatię? Możemy. Ostatnim razem miałam właśnie problem, żeby go zawołać. Także fajnie, jak on tutaj do nas przyjdzie. Chciałabym, żeby ich relacja się rozwinęła. Nasz współlokator być może również będzie miał jakąś tam ciekawą, fajną relację z kimś. Z gry oczywiście. Także zobaczymy. Gdzie on jest? Nie wiem. Hmm. Zawołaj. Zadzwoń do Zoi. O, jesteś. Jak biegnie do nas, nie? Tylko tak wchodzi, tak wchodzi sobie po prostu. Mógłby zapukać i w ogóle to jest randka, to, to w ogóle jest hit, nie? E, opowiedz śmieszną historię, ale chcę, żeby oni sobie tutaj pogawędzili, porozmawiali. On sobie coś tam będzie robił ogólnie. <laughs> E, o, zrób słodkie zdjęcie. Pewnie, że tak chwal się jedzeniem modnych przekąsek. A możesz się pochwalić troszeczkę. Troszeczkę. Troszeczkę bardzo plotki o społeczności. Chciałabym, żeby ich relacja jakoś fajnie tutaj wyglądała. E, czujesz się niezręcznie? Nie. Powiernikami? Nie. Tylko jedna warstwa snu. Zapytaj o hobby, które możecie mieć razem. O, to byłoby spoko. O, jak sweet, jak sweet.
Ej, no fajne. Zatrzymajmy. Czy ja bym mogła zrobić selfie mu? Ja właśnie nie wiem, powiem wam, nie mam pojęcia, czy ja bym mogła zrobić jakieś fajne zdjęcie. Pytanie, czy to nie będzie... A, mogę. Wiadomo, że to bardziej chodzi o nią, nie? E, także e, w porządku. Tak jakoś tutaj... No szkoda, że on tak stoi tyłem. Ale okej. Okej, okej, okej. Tutaj jeśli chodzi o opcję kamery, raczej tutaj ta głębia ostrości może być nijaka, no bo to ona. E, pole widzenia. Może... Tak, no może być ciekawie. Kreskówka nie, tutaj możemy sobie światło zmienić, ale na mieszkaniu to powiem wam, to trochę jest lipne. Lipne światło jest na mieszkaniu. No. No tak. Hmm. Średnio, no. Średnio na jeże. No nic, zrobimy im takie zdjęcia, a co będzie dalej, to się zobaczy. <laughs> To się zobaczy.
Oh.
No, na mieszkaniu to jest taka lipa trochę. Co mu się dzieje? Ej. Co ci się dzieje?
Two.
<laughs> Ty się źle czujesz?
Hmm? Maddie Hurdy.
Ej, nie wiem. Nie wiem, co mu to... On chyba ma ich dość. On ma ich chyba dość po prostu. Ty możesz sobie coś porobić w sumie. Dzielenie osobiste, postawa, postawa. Ym, wiecie co, też spoko było, bo to jest jego sypialnia, a to jest jej sypialnia w ogóle, nie? Yy, moglibyśmy mu komputer zakupić, wiecie. Także przejdźmy sobie może do trybu budowania. Okej. No i w zasadzie nie wiem, to lustro sobie gdzieś przeniesiemy. Yy, tu? Niech będzie. Yy, budynek, weźmy sobie tutaj na meble. Podwórko, hobby, gabinet, okej. I weźmy sobie jakieś takie biureczko fajne, ciekawe, żeby było. No może nie jest jakieś ciekawe, ale okej. Ważne, że jest. Weźmy sobie jakieś krzesło. <laughs> Eee, a może takie gamingowe, niech będzie. Oczywiście komputer. No wydamy swoje wszystkie możliwe pieniądze. Co to jest? Samsung O L E D.
Co to jest? Czekajcie, bo ja tak... Y, jakieś takie małe. Małe. Y, wiecie, co ja zgubiłam teraz chwilowo? Y, ja wezmę chyba taki... Tamto jest za tysiąc dwieście, ale co to jest? Ja nie mam zielonego pojęcia. Urządzenie yy, O L E D, które może rozwijać i zawijać i zwijać w razie potrzeby. No to można sobie tutaj położyć w sumie, może się przyda, może nie. Yy, niech będzie. Niech, yy, niech będzie, no bo nie wiem. <laughs> No bo nie wiem. Yy, dobra, no wróć. Także ty tak naprawdę byś mógł się tutaj czymś zająć. Yy, możesz komponować muzykę, stwórz film. Edytowanie. Stwórz.
Tonsombra?
Nie możesz tu usiąść? Usiądź.
Bala? Kamala Boom.
Włącz.
Suidol.
Otwórz?
Koi.
<laughs> Nie. Pisz. Esej. Nie może ewidentnie korzystać z kompa. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Tak jakby w ogóle ten ani fotel tutaj nie mógł stać. No ale jak to może stać? Czemu fotel nie może stać? <laughs> Jezu, ta gra to jest dla mnie jeszcze kosmosem. Hmm. No i ciekawe, co teraz? Stwórz film. Dalej nie może. Ja nie wiem.
Kolano Bua.
Chyba, że ty musisz usiąść?
Tonsombra?
Nie może. Oj Boże, nie ogarniam. Dobra, chodź tutaj, przywitaj się. Yy... Powitaj ciepło. Ale ciszę się. O, ustal nastrój obok łóżka. Uuu. Uuu.
To jest interesujące.
Bosalani.
Dlaczego wy się cieszycie? <laughs> Poleć pozycję jogi. Gdzie... W serio idziecie do... Zaczekajcie, serio? Aha. A, dzieje się. Tego się nie spodziewałam, że to, to będzie tak opisane. Naprawdę? To ciekawe, ciekawe bardzo, no. <laughs> Ja pierdzielę, no nie. Jakie fajerwerki. Fajerwerki, fajerwerki, hicior. No, są tacy zakochani. O M G. On cię poprosił, a w ogóle on cię poprosił o bycie ten parą? E, przełączmy sobie single. Nie, wy nie możecie być singlami. Poprosił o puszczenie, nie. Ej, czemu nie mogę zmienić go? W sensie, tutaj gdzieś się dało zmieniać? Już nie da?
Oh.
Jazzling.
Czemu nie mogę zmienić?
Hmm.
Ej, zmienili to. Wcześniej można było tak fajnie sobie przełączyć. A teraz nie mogę.
Tinda.
Więcej? No nie mogę przełączyć. Między osobami bez sensu, bez sensu. Oj, ale bez sensu. No i on sobie poszedł. Zrobił, co miał <laughs> zrobić i poszedł. Dobra, nieważne. Dobra, wy możecie się zaprzyjaźnić. Okej. Pogadajcie sobie. No dzisiaj taki kurde dzień w domu. Yy, ale możemy z naszym gościem. Jak ty się w ogóle nazywasz? Bo ja zapomniałam. Jak ty się nazywasz? Seweryn Rogers. Z naszym Sewerynem Rogersem moglibyśmy sobie pójść na miasto, a ona sobie niech tutaj robi, co chce. Tylko jestem ciekawa bardzo, czemu, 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 czemu on nie korzysta z kompa. <laughs> Wiem, tak jakby to była jedyna ważna rzecz tutaj. My nie możemy chyba jeździć między miastami, nie? Chyba dalej nie można. Dobra, chodźmy do parku. Przejdź.
Labiri Yuti.
No, pójdziemy razem z nim. Mm, no. To są jakieś plotki. Pocket Market. Okej. Dobra, nieważne. Ważne, że jesteśmy na miejscu, moi drodzy, i mam nadzieję, że kogoś tutaj poznamy. Chciałabym, żeby nasz chłopak tutaj, Rogers, również tutaj poznawał ludzi. Mm, o, przywitaj się energetycznie na przykład.
Jestem zadowolona, bo coś musieli naprawić, bo naprawdę fajnie gierka chodzi. Fajnie działa, więc to jest mega, mega na plus. I zobaczymy, jak to będzie dalej. E, także zobaczymy. Dzień dobry, witamy serdecznie. O, i widzicie, level osiągnięty drugi poziom retoryki. Wow, no i to super. Czyli możemy sobie pogadać, zapytaj o cechy, pogadajcie sobie tak po prostu.
Milo Fira.
I oczywiście pójdziemy po street food. O. Dobra, i pójdziemy sobie dalej. Tam się chyba do końca nie zaprzyjaźnili. Ta jest fajna, Zojka. E, przywitaj uprzejmie. Co, przestaliście ze sobą gadać? Okej. Dobra. No nie chcę z tobą ewidentnie rozmawiać, niestety, mój drogi. No.
Si.
A, ona do nas przyszła. Ej, fajnie. Jest sympatyczna. Powiedz, że budowanie relacji jest fajne. Tak, my chcemy zbudować relacje, ale też chcemy mieć jakieś kumpli. Nie tylko kobiety, wiecie, jako kumple i tak dalej, ale mm, facetów też będziemy sobie tutaj szukać. Zapytaj o swoje problemy? Nie. Patrzcie, no relacja im spadła. E, gdzieś tak się nie za bardzo, ale fajnie byłoby właśnie znaleźć sobie jakiegoś kolegę. E, przywitaj z pozytywną energią. E, być może tam to sformułowanie nie było dobre, no bo relacje, relacje możemy o, różnie przyjąć do wiadomości. Ona chyba myślała jakieś tam miłostki, a tutaj nie chodzi o jakieś miłostki, tylko chcemy właśnie poznać ludzi.
Azu.
Przywitaj uprzejmie, z pozytywną energią. Jak kumple.
Monfo.
Tamten gościu łowi ryby w ogóle. Ten, on byłby fajnym kumplem dla nas.
Falida.
Cześć. Możemy się polubić, moglibyśmy być kumplami. Wiesz, różnie tak wychodzić gdzieś czy coś. Twoja dusza cię wybrała, rany boskie.
Rally.
Zapytaj o swoje problemy? Jak będziemy takimi tekstami zapodawać, to nikt nas nie będzie lubił. Dobra, chodźmy do tej Zojki, zobaczmy, co ona w ogóle tutaj robi. Ona nic nie robi, ona cały dzień nic nie robi. E, coś nam się tu zepsuło. Napraw, chodź, spróbujemy naprawić. Bo ty tak nic nie robisz, a jest godzina... O, szósta dwadzieścia osiem, dobra. Może by ci się udało naprawić, aczkolwiek nie wiem, czy to jest do końca dobry pomysł, bo jak na początku pamiętam, jak zaczynały się te Zojki, no to właśnie jak naprawiali, no to różne cuda się tutaj działy. No ale może teraz jakoś to pójdzie. O, no właśnie. Wymień na nowy. Także no niestety nie udało się naprawić naszej Zojce. I pytanie z tym komputerem pisz, czy my możemy... Ej, no bez jaj, dlaczego? O co chodzi? Zamknij to. Hmm.
No nie wiem, kurczę. Nie wiem. Jeszcze raz, chodźmy tutaj biurka, ewentualnie może gdzieś, no ale nie mam gdzie indziej postawić tego biurka tak naprawdę. No ale dlaczego tutaj by się nie dało, no? Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Weźmy sobie może takie w takim razie biureczko i na przykład postawmy sobie w tym kierunku. Postawimy sobie w tym kierunku, weźmy sobie krzesło i właśnie no takie gamingowe bym chciała mimo wszystko, no ale kurczę, no jak nie można. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Tutaj w ogóle ono nie pasuje teraz. O, no. Weźmy sobie... Ach, uwielbiam. Jeszcze tak się nie nauczyłam, powiem wam. Tak, weźmy sobie komputer może najpierw. Oczywiście ten najdroższy, no bo jak ich stać, no to czemu nie? I weźmy jeszcze raz. No i co? I, i też nie siądzie, nie? O, teraz siądzie. Co się tu takiego zmieniło, że się udało, moi drodzy? Nie wiem, no eseja może nie chciałam pisać, no ale dobra, niech ona sobie porobi coś, cokolwiek. Uuu, kozacko. To wygląda naprawdę. Dobra, przejdźmy sobie do naszego drugiego Zoja. Wow, wielka ryba. Ty łowisz ryby? Serio? Zaczekaj, to wędku jeszcze. Nie spodziewałam się, że nasz Zoj będzie tutaj wędkować. Uuu, i możemy fotę strzelić. Może będzie nawet lepsza od tamtej. <laughs> O. Zrobimy tak. Jezu, przejdźmy sobie tutaj głębię ostrości. E, o. Tutaj mam bez wyrazu. Nie no, chyba bez, bez, no. Ej, fajne. Zaczekajcie, może tak w bok.
No właśnie, to są te plusy właśnie tych zojów, że tutaj można takie rzeczy robić i to mi się mega, mega podoba, naprawdę. To mi się hiper, mega podoba w tych zojkach. Tego mi brakuje w Simsach, takiego trybu fotograficznego. Ale to ja pewnie mówiłam ze sto razy, nie? <laughs> Na pewno. Na pewno to mówiłam. Ładny wyszedł, ładny, no. <laughs> No i mamy tutaj takie miasto. No. Kurde, ładnie. Ja powiem wam, że pomimo, że nie grywam za bardzo w Zojów, to bardzo mi się podoba ta gra, tylko że no wcześniej nie grałam, bo się strasznie ścinało, a teraz no zobaczymy, jak to będzie. Może będzie coś lepiej. Yy, no. Może będzie lepiej. Dobra, wiecie co, ja bym chciała nim wrócić. Uuu, ale Rybson. Wejść do domu. I teraz tak, ja bym chciała, żebyś poszedł do domu, to zaczekajcie, wystarczyło tutaj co? Co, co, co? Wyślij list. Okej. A po co chcesz list wysyłać? Jaki list w ogóle? Nie wiem. Idź do domu. Tutaj się nie przewija, to do końca. Razy osiem. Okej. No idziemy naszym miasteczkiem. On do metro i tak wejdzie, także teleport na chatę. Jak najbardziej wskazany. Dobra, no ale też... Yy... Dobra, wyłącz to w ogóle. Ja nie wiem, co ja tutaj włączyłam ogólnie. Ona dalej siedzi przy kąpie, nie? A jest dwudziesta pierwsza, także jak mamy dwudziestą pierwszą, to moglibyśmy sobie jeszcze machnąć tak, jak najbardziej szybki trening. No mamy tutaj po coś tą mini siłownię, także chodź tutaj, podciągaj ciężary, mój drogi. Chociaż <laughs> on raczej nie wygląda na tego, takiego, nie? Co by tak ćwiczył hardkorowo. Mm, no ale zobaczymy. W zasadzie my możemy chyba sobie tutaj też przerobić. Nie wiem właśnie, czy możemy sobie też przerobić siłownię na jakąś lepszą. No mamy level pierwszy, także naprawdę to może im ciężko pójść. Love Jones skończyła pisanie eseju, jest mega głodna, także idzie sobie zrobić jedzonko. Nie, nie idzie zrobić jedzonko. E, przygotuj jedzenie. Szkoda, żałuję bardzo, że dalej chyba nie ma opcji takiej, e, żeby można było robić jedzenie dla większej ilości osób, bo to chyba nie doszło, nie? Bo fajnie by było jednak mieć taką możliwość właśnie tworzenia jedzonka dla większej ilości ludzi. Tym bardziej, że mieszkamy razem, nie? No, a nie tylko, że każdy robi sam sobie. No to to jest tak trochę no bez sensu dla mnie, no ale okej. Okay. Ten kwiatek to za niedługo s- o, zleci.
O matko. Dobra, tobie jak idzie? Aha, ty już skończyłeś tą siłownią, okej, dobra. Aj, masakra. Chodź tutaj, przygotuj sobie jedzenie, bo niestety ona ci nie może nic zrobić, a twój level jest tragiczny, także weź sobie tę sałatkę z filetem z kurczaka i może ja ich wyślę już do spania naprawdę, bo oni są zmęczeni przecież. No może nie do końca, ale przyjmijmy, że tak. Także chodź tutaj, użyj sobie. E, z, tak, weź prysznic, umyj sobie zęby.
Green Tabuti.
No i pójdziesz spać. No ona też ogólnie powinna, wiecie co, mieć swój komputer w sypialni, także tym też się będziemy zajmować. Mam nadzieję, że moje chęci e, grania w inzoi nie skończą się na tym odcinku, tylko jednak będą e, dłużej. Także zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, bo to na pewno e, pomoże, jeśli chodzi o Zojki. Jeśli chodzi o Zojki. No, dobra, w szamieszce. No i też pójdziesz chyba się kąpać i tak dalej. Po kolei będziemy się ogarniać. Mm. No tak, no, no tak. To wyłącz telewizor, wyłącz muzykę.
Cosmico Nova
I tak, no i pójdziesz się ogarniać, jak nasza Zojka się ogarnie.
Bani Juba Ponderby.
Nasza Love Jones się ogarnie, nie?
Green Tabuti Sol Sol.
Ja chyba myślałam na początku, żeby oni nie byli razem. Tak mi się kojarzy, no bo ona nie mogła się z tamtym typkiem spotkać i tak dalej, no ale widzicie, zmiana, zmiana, zmiana wszystkiego, nie?
Soa to Dewantiosa.
Dobra, użyj sobie, weź gorący prysznic, umyj sobie zęby, no i chyba też wyśpij się dobrze, aby pozbyć się zmęczenia. O, proszę bardzo. No fajne są te opcje. To też, jejku, wyłącz muzykę, no będzie tutaj cały czas muzyka grała, to trzeba dwa osobne głośniki wyłączać. A co tutaj mamy? Zimę? Śnieżna zimna, zima, <laughs> zimna. Śnieżna zima. Do, dołącz przyszła zima wraz z mroźną aurą. Rześkie powietrze spowija miasto, wypełniając jej cichym urokiem zimy. Pierwszy śnieg pokrywa ulicę i tak dalej, i tak dalej. Także fajnie. Mamy zimę. Moja pierwsza zima w Zojkach. Ale jestem ciekawa właśnie teraz, y, jakie będą interakcje zimowe, śnieżne. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że y, się przekonamy. No a nasz Zoj pójdzie, nasz Seweryn, tak? Seweryn. Tak, nasz Seweryn pójdzie się ogarniać. W zasadzie już się ogarnia. Pójdziesz spać i będą czekały ich kolejne piękne dni. Zimą. Rewelacja. Także kochani, trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zostawcie łapeczkę w górę i słyszymy się w następnych odcinkach. Pa, pa!